Cześć, ja mam na imię Konrad i dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o medytacji i o technice vipassany. Co prawda już nagrałem taki odcinek w Polsce, ale było zimno, było nieprzyjemnie i trochę się zmieniło, dlatego zdecydowałem się, żeby nagrać to jeszcze raz w trochę bardziej atrakcyjnej scenerii. Tak więc technikę vipassany rozpocząłem czternastego lutego w Dziadowicach. Zanim powiem wam, czym ta technika faktycznie jest i co mi dała, zszokuję was zasadami, które tam panowały, bo wiele osób się drapało po głowie i mówiło, ho, ho, ja bym tego nie wytrzymał, nie wytrzymała. Tak więc zostajesz zamknięty w ośrodku, w którym obowiązuje szlachetne milczenie. Nie odzywasz się do nikogo, nie mówisz dzień dobry, nie mówisz przepraszam, nie mówisz dziękuję. Zasada numer dwa. Żadnych aktywności seksualnych. Mm, trzeba sobie odpuścić przez te dziesięć dni. Masz skupić się tylko i wyłącznie na doznaniach, jakie wysyła twoje ciało w stronę twojej głowy i to jest wszystko. Posiłki dwa razy dziennie. Pierwsze śniadanie szósta trzydzieści. Obiad jedenasta. O jedenastej trzydzieści już praktycznie nic nie jesz, poza o godzinie siedemnastej jakimś tam owocem. Kolejna sprawa, medytujesz. Możliwie jak najwięcej. Wedle nauczyciela, tego głównego, głównego, powinno to trwać mniej więcej dziesięć godzin. Dużo w pokoju, dużo w sali medytacyjnej razem z mnichami. <laughs> Tak więc myślę, że z grubsza wam wyjaśniłem, jak to mniej więcej wyglądało, a teraz wam powiem, jak wyglądała moja droga, w tym wypadku z Warszawy do Dziadowic. Jest taka podstronka na technice vipassany, tej Dhamma, Org, Palawan, coś tam, <laughs> Palawan, nie, to nie jest Palawan, e, coś w stylu BlaBlaCara, że możesz napisać, jedziesz stąd na tąd, albo że szukasz miejsca stąd na tąd. No i ja napisałem do dwóch gości, znaczy do więcej, ale wziąłem dwóch, nazwijmy ich Marek i Darek. Marek był pierwszy raz, Darek był już chyba piąty, ostatni raz był z ponad rok temu. No i pytamy go, jak to mniej więcej tam wyglądało, czy mu się podobało i te inne rzeczy. On wiadomo, że nie odpowiadał od razu, tylko wiecie, techniki medytacyjne w głowie, uważność, skupienie, a często takie pytania, ale o co ci konkretnie chodzi, wiecie, tak, że tak, tak typowy człowiek od razu odpowiada, on trochę inaczej. Nie mówię, że źle, tylko no czuć było, że jest jakoś inaczej. No i w każdym razie Darek e, powiedział o tym, że jak był tam ostatnim razem, to był taki łysy gość, nazwijmy go Norbert, niech będzie Norbert. Norbert powiedział jako jeden z uczniów, że póki jemu się nie naprostuje w głowie, to on stamtąd nie wyjedzie. Nie wyjedzie. Wiecie, jakie było zdziwienie, jak przyjeżdżamy, a on mówi, to jest Norbert. I okazuje się, że Norbert jest kierownikiem kursu. Kierownik kursu, który prawdopodobnie stamtąd nie wyjechał od tamtej pory. Trochę sobie żartuję, no ale wiecie, o co chodzi. Mówi ktoś wam taką historię o takim gościu, a potem się okazuje, że on cię przyjmuje. On już nie jest uczniem, on już jest poziom ileś tam wyżej. To jest niesamowite. E, I co było ciekawe, jak już się, jak się rejestrowaliśmy, tam zapisywaliśmy imię, nazwisko, jakieś tam szczegóły o nas, nie, takie podstawowe. Mm, daję tą kartę Norbertowi, Norbert mnie potem pyta, czy mam jeszcze jakieś pytania. Ja jestem tego typu osobą, tak jak tutaj na wakacjach, że jak idzie ktoś z psem, to mówię, o, Rodezjan, no i tam sobie coś gadamy. Więc zastanawiam się, czy zapytać Norberta, bo miał tutaj taką czarną wstęgę przepasaną na białej koszuli. I sobie myślę, kurczę, może go zapytam, czy to jest jakiś wyższy poziom wtajemniczenia, jestem zainteresowany, pewnie nie dojdę nigdy do tego poziomu, ale może jednak e, na jakiej zasadzie to działa. No ale pomyślałem, na razie nie będę robić z siebie wariata. E, no i co ciekawe, jak już skończyli rejestrować wszystkich uczestników, patrzę, a to nie jest żaden czarny pas wtajemniczenia, tylko to jest zwykła czarna taka materiałowa torba, w której on trzymał jakieś dokumenty i to było ramionczko z tej torby. Koniec całej historii. Ja sobie pomyślałem, no chyba warto czasami odpuścić, jeżeli nie chce z siebie zrobić człowiek głupa. Mały przerywnik, dlatego że wysiadając na tym miejscu było kilka szczególnych rzeczy. Przede wszystkim plaża. Zobaczyliśmy od razu morze, bardzo nam się to spodobało. Kolejnym elementem góra, która chyba nazywa się Santa Barbara i jest dla nas imponująca z tego miejsca. I kolejnym elementem jeszcze, choć nie wiem dokładnie co to dokładnie jest, jakiś starszy budynek. Eee, I cały ten klimat, to wszystko co jest tu dookoła plus palmy sprawiło, że poczuliśmy od razu, że to będą udane wakacje. W dniu zero dostaliśmy powitalną zupę, wtedy jeszcze mogliśmy rozmawiać, także z Darkiem Markiem można było zamienić kilka słów co, gdzie, jak, czemu i po co. Ale o godzinie mniej więcej dwudziestej poszliśmy na pierwszą medytację. Nie wiedziałem, z czym to się je, nie wiedziałem, jak to wygląda, nie wiedziałem nic w internecie. No i poszliśmy z, e, z sali takiej jadalnianej, tam gdzie była rejestracja. Przechodziliśmy obok budynków, w których spaliśmy. O, pokrótce zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda, że działka jest podzielona na pół, na lewą i prawą część. Budynek jadalniany oraz medytacyjny jest częścią wspólną, ale nie dotykasz się z kobietami i mężczyznami, bo tego nie powiedziałem, że są tam zarówno mężczyźni, jak i kobiety. No i wzdłuż jest, są trzy budynki B, C i D, a dla mężczyzn i E, F i G dla kobiet. Ja miałem e, pokój numer B jeden, czyli w pierwszym budynku, w pierwszym pokoju, który był najbliżej jadalni, więc jak tylko usłyszałem gong, że jest jedzenie, to leciałem od razu, bo no jednak na głodnego to ja się nie potrafię skupić. Szliśmy w stronę sali medytacyjnej, mieliśmy poduchę pod ręką, tą taką zafu, która pomaga medytować. I e, Norbercik mówi nam, w tym wypadku mi, bo mówił każdemu po kolei, jak był zapraszany do tej głównej sali, e, usłyszałem czterdzieści cztery. Tak bardzo cichutko, tak, czterdzieści cztery. I okej, czterdzieści cztery to czterdzieści cztery, nie wiem za bardzo jeszcze co to jest, ale wchodząc do tego głównego pomieszczenia zobaczyłem, że jest bardzo dużo takich niebieskich kwadracików Na ziemi, takich materacy i one miały, były ponumerowane, więc znalazłem kwadracik numer czterdzieści cztery i usiadłem tak mniej więcej jak tylko potrafiłem. <laughs> Czyli siad skrzyżny, bo musi być profeska, nie? Medytacyjna. I jeszcze kilka słów odnośnie tej sali medytacyjnej. Miała ona mniej więcej sto tych kwadracików niebieskich, po lewej stronie było pięćdziesiąt męskich i po prawej było pięćdziesiąt żeńskich, damskich. O tyle było to trochę dla mnie zabawne, bo te kwadraciki były poukładane w rzędzie, po kolei, ale już w drugim czy trzecim dniu któregoś kwadracika nie było. Ja sobie żartowałem, że to trochę wygląda jak Squid Game, że wiesz, ty odpadasz, nie wiadomo dlaczego, nie, inni nie wiedzą, co się dzieje, po prostu przepadłeś, zniknąłeś. I wtedy dostajemy instrukcję: zamknij oczy, nie będą ci potrzebne, będą odwracały twoją uwagę. Skup swoją uwagę na ciele, na doznaniach, które masz w sobie. I na samym początku mieliśmy skupiać swoją uwagę na oddechu, po prostu. No i wydaje się, że to jest taka prosta sprawa, nie? Dostajesz instrukcję i mówisz, dobra, małe piwo, wdech, wydech, wdech, wydech. Tylko problem polega na tym, że nie utrzymujesz uwagi na tym, że oddychasz, tylko za chwilę jesteś myślami gdzieś, jak trzy lata temu byłeś na wakacjach całkowicie gdzie indziej. Albo, no i potem dostajesz informację znowu, ej, zwróć uwagę na swój oddech. I a tak, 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 wdech, wydech, wdech, wydech i znowu jesteś myślami, tym razem w przyszłości, że coś gdzieś tam będziesz robił i tak dalej. Nie, chodzi o to, żeby skupić uwagę na tym, co się dzieje tu i teraz, bo twoje ciało, twój organizm odczuwa te bodźce, które są aktualnie, czyli ta temperatura, która tu jest, yy, odczuwasz jakieś swędzenie na swoim ciele, yy, coś cię łaskocze, coś cię boli, no bo jak siedzisz w siadzie skrzyżnym, to też nogi potrafią boleć w tym wypadku i to są doznania, na których ty masz się w tym momencie skupić. I no, wydawało się, że to było takie proste, że ej, no przecież łatwo, damy radę, skupimy uwagę na tym, żeby oddychać. No nie, nie było to proste, tym bardziej, że miałeś to robić przez godzinę i uświadamiałeś sobie, że dzień pierwszy, dzień drugi, dzień trzeci, dzień czwarty będzie mniej więcej czymś podobnym. Co jeszcze było dla mnie trochę dziwne i nie wiedziałem za bardzo, jak utrzymać powagę, było to, że na początku, na rozpoczęciu tej całej medytacji słychać dźwięki z głośników, nie wiadomo o co chodzi i brzmi to mniej więcej tak. Ja wam to puszczę na YouTubie, ale muszę to zaintonować, tak można powiedzieć, to będzie takie I dla niewprawionej osoby, takiej jak ja, która kompletnie nie wie, o co chodzi, sobie myślisz, że to są jakieś jaja i tak z zamkniętych oczu otwierasz i patrzysz po innych, czy oni też to słyszą, czy ty już masz jakieś haluny w głowie, bo nie wiesz, czy tak po prostu ma być. E, I potem okazało się, że tak, tak ma być. To były takie swego rodzaju słowa, które Zamienione były w pieśń e, tego naszego nauczyciela, który nazywał się Goenka. Nie będę się za bardzo rozwodził co do jedzenia, czyli mówię o śniadaniach i obiadach o godzinie jedenastej, ale nie było łatwo, tym bardziej, że jestem mięsnym człowiekiem i wegetariańskie jedzenie, nawet jak nałoży się kupę żarcia na talerz, tak jak w jakimś Northfishu jesz ile chcesz, nie nałóż ile dasz rady, to i tak mało co to dawało. I było to jednym z powodów, dla którego zrezygnowałem przedwcześnie z vipassany. Przywracając do medytacji, w dniu pierwszym i w każdym kolejnym trzeba wstać z założenia o godzinie czwartej i o godzinie czwartej trzydzieści do szóstej trzydzieści jest pierwsza medytacja. I pierwsze dni były takie, że byłem bardzo sumiennym człowiekiem w tym temacie. Wstawałem o czwartej dwadzieścia, czwarta trzydzieści już byłem na sali medytacyjnej i miałem zamknięte oczy, e, oczekując cudów trochę, bo chciałem doznać jakichś niesamowitych, nadprzyrodzonych doznań. Można powiedzieć nadprzyrodzonych? No wiecie, o co chodzi, no takich jakichś niesamowitych. E, no i e, pierwszego dnia faktycznie tak było, gdy już byłem w odpowiednim stanie medytacyjnym, myślę, że w swego rodzaju skupieniu uwagi, czyli w hipnozie. Podczas zamkniętych oczu i nieporuszaniu swoim ciałem praktycznie kompletnie, mówię tutaj przede wszystkim o rękach i nogach. Zobaczcie, jak ładnie. Mówiąc o rękach i nogach, miałem wrażenie, że moja głowa jest zdezintegrowana z resztą ciała. Miałem świadomość, że mogę poruszyć rękoma, palcem, mogę poruszyć nogą, ale nie chciałem, bo chciałem, żeby ten stan utrzymywał się możliwie jak najdłużej. Drugiego dnia miałem w miarę podobne doznania z samego rana, ale później uświadomiłem sobie, że nie za bardzo ludzie chodzą i obserwują, czy my chodzimy na tę medytację, czy nie. I włączyło mi się takie swego rodzaju lenistwo i już potem zacząłem chodzić w kratkę. Już nie za bardzo mi się tak chciało jak wcześniej. Co było oczywiście złym nawykiem, który w sobie wypracowałem na czas pobytu na kursie Vipassany. I jeszcze z krótkich, szybkich ciekawostek. A góra, którą Wam pokazywałem, Santa Barbara, jest najwyższą górą tutaj w okolicy, a drugim czymś <laughs> największym jest ten budynek, który się nazywa Gran Sol. E, nie wygląda zbyt ładnie, chociaż tutaj może i nawet tak nie wpisuje się za bardzo w tematykę, w otoczenie. Aj, trochę ciężko z czasem, dlatego robimy teraz przerwę i wrócimy za chwilę. Kontynuujemy. Trochę mi zeszło, chyba dwa dni. No i pytanie, co mi dała faktycznie ta vipassana. E, pierwsza rzecz, jestem bardziej cierpliwy. To wiem na pewno, że nawet jeżeli coś mi nie wychodzi, albo no coś jest nie tak, albo ktoś coś robi, czego ja bym nie chciał, to jestem taki na tyle bardziej wyrozumiały i sobie czekam, że ej, to <laughs> się tam Że, że za chwilę dojdzie do tego, że będzie tak, jak chcę. Albo po prostu zmienię strategię, a nie, że wybucham frustracją i że dlaczego tak ma być, bo faktycznie częściej tak było. Drugim elementem jest to, że jestem bardziej wyrozumiały. Jest taki termin, który się nazywa anicze, czyli że i tego nas właśnie uczono, że jeżeli jest jakieś doznanie, które mamy aktualnie w swoim ciele, tak jak się medytuje godzinę, dwie, no to odczuwamy coś w swoim ciele, swędzenie, ból i tak dalej. I uświadamiają nas w tym, że to, co jest aktualnie, rozpoczęło się albo się rozpocznie, w zależności, i na pewno się skończy, że jedno jest pewne, zmiana jest zawsze. Jeżeli coś się pojawiło, to za chwilę lub za jakiś czas się skończy. I nawet jak teraz tu, gdzie jesteśmy na wakacjach, odczuwałem, że ej, pogoda się psuje, za chwilę będzie zimno, to takie, dobra, po prostu obserwuję, nic więcej się, nic więcej nie mogę zrobić na ten moment. Takie stoickie myślenie, no jeżeli nic się nie da rady, no to zaakceptuj i tyle możesz, bo jeżeli nie zaakceptujesz, no to frustracja, zdenerwowanie, są oczekiwania i to nie jest dobre dla nas. Ech, nie wiem, czy wam wyjaśniłem to wystarczająco dobrze i jasno, ale chyba bardziej nawet nie potrafię. Ja na Vipassanie przeżyłem siedem dni. Faktycznie można było przeżyć dziesięć. To było pełnych dziesięć dni szlachetnego milczenia, pełnej medytacji i tak dalej. Ja wytrzymałem siedem, wytrwałem, jak zwał, tak zwał. Z kilku powodów. Po pierwsze, męczyło mnie jedzenie wegetariańskie, które no, przez pierwsze cztery pięć dni było ok, bo było czymś całkowicie nowym, jakoś to akceptowałem. Natomiast później nawet chciało, chcąc yy, odczuwać jakieś takie zadowolenie, że okej, zjem i będzie okej, to wcale nie było okej, to mnie dobijało, że jeszcze pełne trzy dni jedzenia, którego no już później wręcz nie trawiłem. Kolejnym elementem było to, że nie skupiałem się na medytacji. Faktycznie trzeba było poświęcić minimum, tak uważam, z sześć siedem godzin na to, żeby, żeby faktycznie od, odczuwać te efekty, że, że człowiek się uczy, skupia swoją uwagę, a ja sobie tak myślałem, a dobra, to jak nikt na to nie patrzy, to może sobie odpocznę, chwilę pośpię albo pójdę na spacer i to nie było nic dobrego. I nawet jeżeli bym ukończył tą vipassanę po tych dziesięciu dniach, to raczej nie odczuwałbym takiego zadowolenia, bo wiem, że później nie dawałem z siebie tyle, ile faktycznie bym mógł. I teraz takie pytanie, które czasami mi ludzie zadają, czy jeszcze raz bym się na coś takiego zdecydował? Myślę, że tak, ale nie prędko. Na pewno z innym mindsetem niż to, co mam aktualnie, bo na ten moment no, ilość tego czasu, który trzeba wygospodarować, czyli pełne dziesięć dni, nie jest łatwe. Jeśli ktoś ma nieprzerobione sprawy, a jednak potrzebuje jakiegoś rodzaju ścieżkę, przemianę, coś, coś żeby zrobić w swoim życiu i ma dziesięć dni, to może jest to jeden z, ze sposobów na rozwiązanie pewnych problemów, bo były tam różne osoby. E, niektórzy wydawali się, można powiedzieć, typowi. Część osób była, z, była na tyle wyróżniająca się od innych, że myślałeś, ej, ten człowiek przeżył naprawdę dużo złego w życiu, a mimo to jest tutaj, jest zdeterminowany, chce Coś zmienić w swoim życiu i no i faktycznie lepiej mu to wychodziło to na pewno niż mi, bo mam kilka takich przypadków, przykładów w głowie, ale może to nie jest czas, żeby o czymś takim mówić. Wydaje mi się, że powiedziałem wszystkie niezbędne rzeczy, którymi chciałem się z wami podzielić. Jeżeli czegoś zapomniałem, to pewnie dokleiłem wcześniej. To by było na tyle. My wracamy do Polski. Trzymajcie się. Cześć. Gotowa?
No.
Już?
Mhm. Co się dzieje?
Poszło.
Ty nagrywasz?
No.